Biskaje. Owiana złą sławą zatoka Oceanu Atlantyckiego wcinająca się głęboko w kontynent europejski. Jej północne i wschodnie wybrzeża to terytorium Francji, z kolei południowe Hiszpanii. To około dwieście tysięcy kilometrów kwadratowych dość burzliwej wody, której średnia głębokość to tysiąc siedemset piętnaście metrów, a największa głębia sięga aż pięciu tysięcy stu dwudziestu metrów. Jej średnie zasolenie to trzydzieści dwa do trzydziestu pięciu promili, a temperatura wody w sierpniu wynosi między siedemnaście a dwadzieścia stopni Celsjusza. Zatoka eksploatowana jest dość intensywnie, jeśli chodzi o działalność rybacką. Łowi się tam tuńczyki, sardynki, sardele, a także ostrygi, krewetki i homary. Tyle jeśli chodzi o twardą geografię, teraz kilka luźnych uwag. Do wód Zatoki Biskajskiej wpadają dwie duże francuskie rzeki, Loara oraz Garona. Obie z nich stanowią śródlądowe drogi wodne, którymi można dostać się w głąb kraju, na Morze Śródziemne albo do Niemiec i krajów Beneluxu. Zresztą te francuskie drogi wodne są przepiękne. Chętnie wybrałbym się tam kiedyś, tylko tak średnio żeglarska to wycieczka, bo jednak maszt musi leżeć. Powodów, dlaczego Zatokę Biskajską uważa się za akwen wymagający, jest kilka. Jednym z nich jest fakt, że to wody pływowe. Przy wybrzeżu francuskim wysokość pływu to blisko siedem metrów. O ile nie robi to większej różnicy żeglującym po otwartych wodach zatoki, o tyle ma to kluczowe znaczenie w momencie wejścia do portu. Część z portów, głównie francuskich, znajduje się w ujściach rzek, co dla małych jachtów jest dodatkowym utrudnieniem. Kiedy prąd pływowy zderza się z rzecznym nurtem, powstaje dziwna wodna kotłowanina, która może być dla jachtu lub załogi groźna. Żeglarze podchodzą z respektem do Zatoki Biskajskiej także z powodu jej warunków geograficznych. Jej wody znajdują się w zasięgu klimatu oceanicznego, a to oznacza, że lata wcale nie są przesadnie gorące, a wiatry potrafią być zmienne. Biskaje to silne wiatry i przy okazji wysokie fale, zwłaszcza jeśli jacht znajduje się bliżej brzegów, gdzie głębokość bardzo szybko spada z około czterech i pół tysiąca metrów do nawet dwustu metrów. Innym czynnikiem, który jest dla żeglarzy zagrożeniem na tych wodach, są orki. Więcej ataków tych morskich ssaków nastąpiło w cieśninie Gibraltarskiej i wzdłuż wybrzeży Portugalii, ale dotarłem do danych, które pokazują dziesięć ataków na jachty w Zatoce Biskajskiej w okresie od października dwa tysiące dwudziestego drugiego do dziś. Może to niewiele, ale o dziesięć za dużo.
Oczywiście nie wszystkie jachty płyną wzdłuż brzegów Zatoki Biskajskiej. Przelotne ptaki tylko przecinają Biskaje, ale żebyście wiedzieli, jak duża jest to zatoka, przelot pomiędzy hiszpańską La Corunią a francuskim Brestem to około trzysta czterdzieści mil morskich, więc przy dobrych układach dla niewielkiego jachtu to trzy do trzy i pół doby żeglugi non-stop. Jak zatem widać, nie tak łatwo ominąć Zatokę Biskajską, jeśli przeprowadzamy jacht na przykład z Morza Śródziemnego na Bałtyk czy odwrotnie. Tak też było w omawianym dziś przypadku. Jacht wracał z Morza Śródziemnego do portu macierzystego w Polsce. A jaki to jacht? No niestety jacht piękny, przynajmniej w mojej subiektywnej opinii. Oskard, bo tak brzmiało imię jednostki, był cetusem zbudowanym w szczecińskiej Morskiej Stoczni Jachtowej imienia Leonida Teligi. Jacht, znany też jako Cetus czterdzieści cztery lub Teliga sto trzydzieści sześć, został zaprojektowany jako jednostka regatowa. Był to chyba pierwszy duży jacht stoczni zbudowany z laminatu poliestrowo-szklanego. Decyzja o budowie zapadła w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć siedemdziesiąt siedem i już w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku pierwszy jacht nowego typu przeszedł prawdziwy chrzest bojowy. Cetus o nazwie Cetus w sierpniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku wystartował w regatach Fastnet Race tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć. Tak, to te słynne regaty, w czasie których regatowa flotylla została rozbita przez sztorm o sile huraganu. Na trzysta trzy biorące udział w wyścigu jachty do mety dotarło osiemdziesiąt pięć. dwadzieścia cztery łódki zostały porzucone, pięć zatonęło, zginęło też piętnaście osób. Kiedyś zrobię o tym odcinek. Zgodnie z relacjami załogi Cetusa to było piekło. Wskazówka wiatromierza zatrzymała się na sześćdziesięciu węzłach, bo zabrakło skali. Fale miały dwadzieścia metrów wysokości, a jacht, jakby nie było biorący udział w regatach, zamykał wyskalowany do piętnastu węzłów lok mierzący prędkość jachtu względem wody. Co prawda kadłub jachtu starcia z huraganem nie wytrzymał bez szkód. Wręgi popękały, podobnie jak pokładniki i miejsca połączeń pokładników z wręgami. Poszycie na lewej burcie zaczęło się rozwarstwiać, ale polska załoga ze wszystkimi awariami sobie poradziła i szczęśliwie w pełnym składzie dopłynęła do mety regat, podobnie zresztą jak dwa inne polskie jachty, Hadar i Nauticus. Cetus był dużym jak na lata siedemdziesiąte jachtem morskim. Miał trzynaście metrów sześćdziesiąt centymetrów długości, niecałe cztery metry szerokości i dwa metry dwadzieścia centymetrów zanurzenia. W kilu nosił cztery tysiące pięćset kilogramów balastu, co przy wyporności dziewięć i pół tony dawało mu całkiem niezły współczynnik balastowy około czterdzieści siedem procent. Kil mocowano do kadłuba nierdzewnymi szpilkami, natomiast płetwa sterowa była zawieszona pod kadłubem, a jej obsługa odbywała się za pomocą koła sterowego.
Cetus to słup bermudzki, czyli miał jeden aluminiowy maszt, na którym można było podnieść foka i grota. Według stoczniowej broszury powierzchnia pomiarowa żagli na jachtach tego typu wynosiła sto trzy i pół metra kwadratowego żagla, choć Oskard według orzeczenia Izby Morskiej miał ożaglowanie o powierzchni siedemdziesiąt dziewięć przecinek osiem metra kwadratowego. W Cetusach szczecińska stocznia montowała dwa typy pomocniczych silników diesla. Volvo Penta M D siedemnaście C o mocy trzydziestu sześciu koni mechanicznych lub Ursus S trzysta dwanaście C o mocy trzydziestu koni mechanicznych. Oskard miał szwedzki motor o oznaczeniu M D siedemnaście D, czyli jeszcze inny. O ile wiem, stocznia oferowała dwie wersje tego jachtu. Regatową jako Opty sto trzydzieści sześć R i turystyczną, czyli Opty sto trzydzieści sześć C. Wersja regatowa miała w zasadzie płaski pokład i skromną zabudowę wnętrza, natomiast turystyczna charakteryzowała się inną pawężą oraz niską, długą nadbudówką, zapewniającą trochę więcej komfortu niż regatowa siostra. Cetusy były produkowane od drugiej połowy lat siedemdziesiątych do początku lat dziewięćdziesiątych przez szczecińską stocznię imienia Teligi, a potem łódkę pod nazwą Cetus tysiąc trzysta sześćdziesiąt oferowała stocznia Janmor. Zresztą wcale nie tak dawno w oparciu o kadłub Cetusa ta sama stocznia budowała jachty pod nazwą Janmor czterdzieści pięć. W tym wypadku wiem o dwóch wersjach pokładu, z niską nadbudówką oraz tak zwany deck saloon. Przynajmniej dwa Janmory czterdzieści pięć płynęły w ostatnich latach dookoła świata. Oskard został zbudowany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku jako Cetus w wersji turystycznej. Jego armatorem był Górniczy Turystyczny Klub Żeglarski Gwarek z Zabrza. Łódka od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku żeglowała ze zmieniającymi się załogami w basenie Morza Śródziemnego. Jacht był utrzymany w dobrym stanie, wyglądał na zadbany. W czerwcu dwa tysiące drugiego roku we włoskim Fiumicino inspektor Polskiego Rejestru Statków dokonał przeglądu łódki. Sprawdził stan kadłuba, części podwodne i wyposażenie jachtu. Wszystko było w porządku, bez problemu udało się uzyskać obowiązkową wówczas kartę bezpieczeństwa ważną do dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące trzeciego roku. Na wniosek armatora Urząd Morski zwolnił Oskarda z obowiązku posiadania radiopławy E P I R P na sezon dwa tysiące drugi, co jak się okazało miało swoje negatywne konsekwencje. Skoro jacht przeszedł przegląd, to należało jeszcze przejrzeć silnik pomocniczy. W tym celu na jacht przyjechał pracownik serwisu Volvo z Zabrza. Wymienił oleje i co tam jeszcze wymagało wymiany, a wszystkie rachunki i wykazy części zamiennych pozostawiono na jachcie.
Wyglądało na to, że jacht jest sprawny i gotów do żeglugi. Było to istotne, bo armator zamierzał na koniec sezonu sprowadzić łódkę do Polski, a jak wiadomo w drodze z Morza Śródziemnego na Bałtyk jest kilka burzliwych akwenów do pokonania. Feralny rejs rozpoczął się w Lizbonie szóstego września dwa tysiące drugiego roku. Na pokładzie stawiła się załoga w dziesięcioosobowym składzie łącznie z kapitanem. Ten ostatni posiadał patent jachtowego sternika morskiego i był żeglarzem z dużym doświadczeniem. Pozostałą załogę tworzyło czterech sterników jachtowych, żeglarz jachtowy, trzy osoby bez stopni żeglarskich i bosman, który był zawodowym marynarzem i między innymi miał dbać o silnik jachtu. Jeszcze przed wyjściem w morze załoga dokonała przeglądu jachtu i silnika. Wymienili olej, zmienili filtr paliwa, nasmarowali manetkę i zainstalowali nowe cięgno do zmiany biegów. Dodatkowo na pokład trafiła nowa elektryczna pompa zęzowa, zapasowy akumulator, komputer nawigacyjny i dwa nowe żagle. Zatankowali też paliwo. Do zbiornika wlali sto litrów oleju napędowego, a dodatkowo w kanistrach mieli jeszcze żelazną rezerwę – pięćdziesiąt litrów. Jeśli wierzyć orzeczeniu Izby Morskiej, to załoga przygotowała się do rejsu bardzo rzeczowo. Jeszcze w Lizbonie z jachtu wynieśli środki ratunkowe. Sprawdzili jachtową pirotechnikę i jej atesty. Kamizelki przejrzeli, wymienili żarówki w lampkach przy kamizelkach i spakowali je w kabinie w dobrze dostępnym miejscu. Zdawali chyba sobie sprawę, że będą żeglować po wzburzonych wodach. ósmego września Oskard wyszedł do portugalskiego Lexes, leżącego nieco na północ od Porto. Tam zatankowali dodatkowe sześćdziesiąt litrów ropy i jedenastego września wyszli w morze. Celem miało być Cork w Irlandii. Na wodzie kapitan zarządził szkolenie z obsługi środków ratunkowych, między innymi załoga zakładała kamizelki ratunkowe na czas, czy poznała miejsca, w które należy wpinać szelki bezpieczeństwa. Przeprowadzono też próbne alarmy, wodny, pożarowy i łodziowy. W ramach wyjaśnienia, alarm pożarowy jest chyba zrozumiały dla wszystkich. Alarm wodny ogłasza się, gdy na statku stwierdzi się obecność wody, która zagraża jednostce. W uproszczeniu można założyć, że chodzi o przeciek. Z kolei alarm łodziowy ogłasza się w razie konieczności opuszczenia statku. Wszystkie te alarmy są opisane na przykład w zarządzeniu ministra żeglugi z dnia jedenastego lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku w sprawie alarmów na statkach morskich. Oczywiście ten akt prawny już nie obowiązuje, ale to bardzo rozsądne ze strony kapitana, że takie próbne alarmy przeprowadzono.
Początkowo płynęli wzdłuż portugalskiego wybrzeża, później weszli na wody terytorialne Hiszpanii. Słabe wiatry o sile jeden dwa stopnie w skali Beauforta powoli popychały jacht w zamierzonym kierunku. W najbliższym czasie spodziewali się wzrostu siły wschodniego wiatru do czterech sześciu stopni w skali Beauforta. Jeszcze w Lexes odebrali mapy baryczne obrazujące sytuację pogodową na trasie rejsu. Znali prognozy na najbliższe cztery dni, a dodatkowo pozostawali w stałym kontakcie z radiostacją Cabo Finisterre Traffic Control, skąd odbierali najnowsze prognozy pogody. trzynastego września około drugiej nad ranem Oskard minął Cabo Finisterre i skierował swój dziób na irlandzki Cork. W ciągu dnia wiatr zaczął tężeć, by w okolicach południa osiągnąć pięć sześć stopni w skali Beauforta. Dla jachtu takiego jak Oskard to normalne warunki i to mimo wysokiego stanu morza ocenianego na trzy do czterech. Żeby nie forsować jachtu zbyt mocno, najpierw zarefowali, a potem zrzucili grota. I tak na samym foku Oskard żeglował z prędkością siedem osiem węzłów. Wszystko przebiegało bez zakłóceń. czternastego września wciąż wiał wschodni wiatr o sile sześciu stopni w skali Beauforta, tylko stan morza wzrósł do czterech pięciu. Wciąż na samym foku żeglowali szybko, sześć siedem węzłów, choć przy zjazdach z fal log czasem pokazywał dużo więcej, nawet jedenaście węzłów. W samo południe nastąpiła zmiana wachty. Żeglarze podebrali szoty foka, bo przy obecnym kursie żagiel trochę łopotał. Dziesięć minut później nastąpiło coś nieoczekiwanego. Z części dziobowej jachtu dobiegł głośny huk, po czym szoty foka się wyluzowały, a sam żagiel się podarł. Nie wiedząc początkowo, co się stało, załoga wraz z kapitanem wyskoczyła do kokpitu. Ten ostatni poszedł na dziób zrzucić porwany żagiel. Tego, co tam zastał, na pewno się nie spodziewał. Otóż w pokładzie ziała dziura o wymiarach około trzydzieści na trzydzieści centymetrów. Widać było wyrwane podwięzie sztagowe i pęknięty nierdzewny pręt o średnicy dwudziestu milimetrów łączący stewę dziobową ze sztagownikiem. Pręt o średnicy, podkreślmy, dwóch centymetrów. Powierzchnia pęknięcia była gładka, bez nierówności, jak odcięta nożem. Kapitan polecił włączyć silnik. Załoga zrzuciła foka i zaczęła zabezpieczać pozbawiony stabilizacji maszt. Użyli łańcucha kotwicznego, windy kotwicznej i wolnych fałów. Pozwoliło to zredukować ruchy masztu w opętniku, ale do pełnej stabilizacji wciąż było daleko. W następnej kolejności żeglarze zajęli się dziurą w pokładzie. Starali się ją zatkać podartym żaglem, ale mimo to woda wciąż dostawała się do wnętrza łódki. Szczęśliwie pompa zęzowa działała i na bieżąco wypompowywała wodę tam, gdzie powinna się ona znajdować, czyli za burtę. Uszkodzenia łódki były na tyle duże, że można było zapomnieć o Irlandii. Oskard skierował dziób do najbliższego portu, czyli do odległej o sto osiemdziesiąt mil morskich La Coruni.
Płynęli powoli, ostrożnie, by nie narażać niestabilnego masztu, jednak pogoda nie ułatwiała sprawy. Wschodni wiatr wciąż utrzymywał siłę sześciu stopni w skali Beauforta, stan morza wynosił około czterech. W tych okolicznościach, po przepłynięciu mniej więcej dwudziestu mil morskich, kapitan zdecydował o wezwaniu asysty i ewakuacji części załogi. Uznał, że w tych warunkach i przy takim stanie jachtu istnieje spore ryzyko utraty masztu, a co za tym idzie również łączności przez radio V H F. Przecież antena znajdowała się na topie masztu. Załoga poza kapitanem i dwoma ochotnikami przygotowała się do opuszczenia pokładu. Ubrali się ciepło, założyli pasy ratunkowe, czyli takie twarde, bardzo niewygodne kamizelki, które nieporównywalnie bardziej utrudniają wykonywanie jakichkolwiek czynności niż obecne kamizelki pneumatyczne. O godzinie trzynastej na kanale szesnastym V H F jacht Oskard nadał wezwanie Pan Pan. To wywołanie informuje odbiorców, że jednostka potrzebuje jakiejś pomocy, ale nie ma bezpośredniego zagrożenia życia ludzkiego. Na wezwanie odpowiedział statek handlowy, którego nazwy w orzeczeniu Izby Morskiej nie podano. Kiedy znajdował się około dwóch mil morskich od jachtu, kapitan przedstawił swoje oczekiwania, poprosił o spuszczenie łodzi ratunkowej, na którą mogłaby przejść załoga jachtu. Kapitan statku odmówił. Uznał, że warunki pogodowe są zbyt trudne, a Oskard nadał pan pan, a nie Mayday, więc nic tu po nim. Statek odpłynął. Kolejne wezwania pan pan pozostały bez odpowiedzi, więc kapitan Oskarda nakazał załodze powrótu do swoich obowiązków. Wiatr zaczął tężeć, maszt szarpał coraz mocniej. Aby zminimalizować naprężenia olinowania, sterowaniem zajęli się najbardziej doświadczeni żeglarze, kapitan, pierwszy oficer i bosman. Silnik pracował na pół mocy, a sternicy starali się tak prowadzić jacht, by dziób zbyt mocno nie skakał na falach. piętnastego września około drugiej w nocy obroty silnika samoistnie spadły, ale po chwili wróciły do normy. Sytuacja powtórzyła się po piętnastu minutach, po czym silnik zgasł. Kapitan i bosman natychmiast zareagowali i próbowali silnik uruchomić. Żeglarze zdecydowali się podnieść na sten sztagu malutkiego foka sztormowego o powierzchni około czterech metrów kwadratowych, który co prawda ustabilizował trochę jacht, sprawił, że Oskard przez fale przechodził bardziej płynnie, ale zupełnie nie słuchał steru. Dryfowali na południe pchani przez prąd pływowy. W tym czasie bosman walczył z silnikiem. Wyczyścił filtr paliwa i przy okazji sprawdził poziom paliwa w zbiorniku. Przyjrzał się pompie paliwowej, sprawdził, czy układ nie jest zapowietrzony, skontrolował poziom oleju. Wyglądało, że wszystko jest w porządku, a mimo to silnik był martwy. Wielokrotne próby odpalenia rozładowały akumulatory. Co prawda prąd był jeszcze w akumulatorach, które obsługiwały oświetlenie pozycyjne jachtu, ale kapitan nie pozwolił z nich korzystać. Uznał, że światła mogą się jeszcze przydać.
Do La Coruni zostało jakieś sto czterdzieści mil morskich. Jacht nie miał napędu, prądu i ładowania, a siła wiatru rosła. Kapitan zdecydował, że musi wezwać pomoc. To bardzo trudna decyzja, ale trzeba było ją podjąć. W opinii kapitana maszt mógł się zwalić w każdej chwili i zostaliby bez możliwości użycia radia V H F. O godzinie ósmej piętnaście z jachtu Oskard na kanale szesnastym V H F nadano sygnał Mayday. Wezwanie około dziewiątej usłyszał chemikaliowiec Seledangsari o długości ponad stu osiemdziesięciu metrów, pływający pod banderą Malezji. Poinformował o tym stację ratunkową Finisterre, a ta poleciła mu prowadzenie akcji ratunkowej. Na Oskardzie zauważono Seledangsari około dziewiątej czterdzieści. Żeglarze liczyli, że chemikaliowiec spuści na wodę łódź ratunkową, na którą mogliby się przesiąść, ale kapitan statku nie zgodził się na takie rozwiązanie. Uznał, że w tych warunkach pogodowych może to być niebezpieczne. Przez chwilę rozważano również możliwość podniesienia jachtu na pokład chemikaliowca pokładowym dźwigiem, ale niestety miał on zbyt mały udźwig. W tej sytuacji pozostało tylko spotkanie burta w burtę. Statek podszedł od zawietrznej, obłożonej odbijaczami burty Oskarda. Na pokład jachtu nie bez problemów podano rzutki, które załoga obłożyła na knagach. Jak wiemy z odcinka o Reginie R, takie spotkania mogą nie skończyć się dla jachtu dobrze. I tak też było w tym wypadku. Jedna z fal szarpnęła Oskardem, który uderzył o burtę statku. Złamał się kosz dziobowy, uszkodzeniu uległ reling, a knagi zostały wyrwane z pokładu. Mimo to jacht, zgodnie z planem kapitana statku, powoli przesuwał się na zawietrzną burtę Seledangsari. Chwilę później Cetus minął rufę statku, dotarł do jego zawietrznej burty i ponownie podano rzutki. Tym razem udało się jacht ustabilizować. Załoga została ewakuowana przy pomocy statkowego sztormtrapu, czyli drabinki spuszczanej przy wysokiej statkowej burcie. Żeglarze mieli do pokonania jakieś piętnaście metrów w górę, ale udało się. W tym czasie za sterem Oskarda stał kapitan. Jacht kilka razy uderzył w burtę statku i choć słychać było trzaski i skrzypienie, nie zaobserwowano przecieków. Uszkodzeniu uległ natomiast maszt, choć wciąż utrzymywał się w pionie. Skipper ewakuował się jako ostatni, z pokładu zabrał tylko trochę dokumentów jachtu. Wiatr osiągał już siedem stopni w skali Beauforta i skręcił na południowo-wschodni. Po wejściu na pokład chemikaliowca wszystkich żeglarzy odcięto liny utrzymujące obie jednostki złączone burtami. Kapitan statku wezwał holownik, który miał łódkę odnaleźć i odholować do La Coruni i odwołał wezwany wcześniej śmigłowiec ratunkowy. Seledangsari ruszył do portu, a Oskard pozostał sam na morzu. Przed godziną dwudziestą trzecią polscy żeglarze szczęśliwie dotarli na ląd i trafili do hotelu.
Następnego dnia kapitan jachtu poinformował o wypadku polską ambasadę i armatora jachtu. Skontaktował się też ze stacją ratowniczą Finisterre, gdzie uzyskał informację, że ratownicy znaleźli jacht i jest on holowany do portu. Niestety, jeszcze tego samego dnia stacja poinformowała, że jacht ze złamanym masztem zatonął podczas sztormu o sile dziewięć stopni w skali Beauforta. Udało się uratować tylko jachtową tratwę ratunkową. Wypadek Oskarda przeanalizowała Izba Morska. Zacznę od końca, ale to sprawy najbardziej oczywiste. Izba orzekła, że przyczyną zatonięcia Oskarda około sześćdziesięciu mil morskich od miejsca ewakuacji jego załogi była utrata pływalności spowodowana przez dostawanie się do wnętrza jachtu wody przez nieszczelności powstałe wskutek uszkodzenia kadłuba podczas awarii sztagu oraz w czasie akcji ratunkowej. W momencie zatonięcia Oskarda wiatr wiał z siłą dziewięciu stopni w skali Beauforta, a stan morza oszacowano na siedem do ośmiu. W orzeczeniu Izba zwróciła jednak uwagę, że kapitan jachtu nie spróbował postawić ożaglowania awaryjnego w postaci foka sztormowego i zarefowanego grota. W opinii ekspertów badających wypadek takie postępowanie mogłoby nadać jachtowi w półwietrze prędkość nawet pięciu węzłów w kierunku najbliższego portu schronienia, czyli La Coruni. Zdaniem Izby być może na takim ożaglowaniu jacht dałby radę dotrzeć o własnych siłach do brzegu. Cóż, ciężko gdybać. Kapitan twierdził, że zależało mu na bezpieczeństwie załogi i nie ma podstaw, by mu nie wierzyć. W zasadzie to jedyne zastrzeżenie, jakie Izba skierowała w stronę żeglarzy. Więcej uwag nie miała. Przejdźmy teraz do awarii, które spotkały Oskarda i stały się przyczyną jego nieszczęścia. Przypomnijmy, pręt o średnicy dwudziestu milimetrów pękł, a pęknięcie wyglądało, jakby zostało wykonane za pomocą noża. Krawędzie były gładkie, bez nierówności. Kapitan jachtu przedstawił przed Izbą dwie opinie sporządzone przez magistrów inżynierów, absolwentów Wydziału Mechanicznego Politechniki Wrocławskiej, którzy jednocześnie byli kapitanami jachtowymi i znali realia żeglugi morskiej. Obie opinie były zgodne, że w tym wypadku mało prawdopodobne było zmęczenie materiału. Wnioski takie wysnuto na podstawie opisanego przez skipera wyglądu pękniętego pręta i równych krawędzi pęknięcia. Eksperci uznali, że najbardziej prawdopodobną przyczyną awarii była korozja międzykrystaliczna. To rodzaj korozji elektrochemicznej, która może mieć miejsce w stalach nierdzewnych. Może ona zajść w sytuacji, kiedy na powierzchni elementu pojawi się elektrolit, w tej sytuacji to woda morska, a na krawędziach ziaren występują zanieczyszczenia powstałe podczas procesu hutniczego. Tego typu korozja przyspiesza w przypadku wystąpienia różnicy temperatur pomiędzy środkiem elementu a jego otoczeniem, co ma miejsce, jeśli element wciąż jest napięty. Tak jest w przypadku takielunku jachtu morskiego, na którym masztu się nie kładzie.
Jeszcze inną przyczyną pęknięcia mogło być tak zwane utwardzenie kruche pręta. Dzieje się tak w przypadku występowania sił rozciągających, które wydłużyły element do granicy plastyczności, po czym nastąpiło zerwanie. Takie siły mogły występować podczas eksploatacji jachtu, a także przy każdym kolejnym przedsezonowym trymowaniu takielunku. Nie wiem, czy dobrze zrozumiałem ewentualne wskazane przyczyny, ale wydaje mi się, że nie dało się zdiagnozować usterki wcześniej gołym okiem. Być może specjalistyczna ekspertyza przyniosłaby odpowiedzi na pytania o stan okucia, ale nikt przecież tego nie robi przy corocznym przeglądzie jachtu. Ważny głos w sprawie awarii silnika zabrał komandor klubu właściciela jachtu. Zauważył, że silniki Volvo Penta M D siedemnaście D czasami się zapowietrzają. Stwierdził, że usunąć usterkę może tylko specjalistyczny serwis, a zaleceniem dla załóg jest utrzymywanie ponad połowy stanu paliwa w zbiorniku, co zapobiega występowaniu usterki. O ile wiadomo, w ostatnim rejsie Oskarda stosowano się do tej zasady. I to chyba wszystko na dziś. Szkoda jachtu, ale najważniejsze, że załoga wyszła z tego cała i zdrowa. Do usłyszenia.